Cześć, cześć, witam Was. Dzisiaj wpadłam na pomysł, żeby nakręcić odcinek odnośnie relacji międzyludzkich, internetowych i nieinternetowych. Czyli jak stworzyć zdrową relację, która w dzisiejszych czasach jest, no, nieraz ciężka do stworzenia. Także mamy takie czasy, w których aplikacje randkowe i różnego rodzaju aplikacje internetowe po prostu rządzą. No i często ludzie tam się poznają. Jedni chcą stworzyć jakiś związek, inni chcą stworzyć jakiś Friends of Benefit, inni chcą stworzyć cudawianki i tam różne dziwne rzeczy. Także relacji jest multum i teraz jak stworzyć zdrową relację, tak żeby po prostu nie mieć zepsutej psychiki. No więc takie tutaj moje spostrzeżenia na ten temat z opowieści, jak i własne przemyślenia, co ja myślę o tym. Myślę na ten temat yy, po prostu, że żeby stworzyć normalną relację, po pierwsze, kiedy już zaangażowałeś się na przykład w taką relację poprzez internet i trwa to jakiś czas, żeby taką relację jak najszybciej przenieść w świat realny. Dlaczego to jest takie ważne? Podam tutaj przykład takie story usłyszane od pewnej dziewczyny. Dziewczyna pisała z chłopakiem i oni pisali przez rok. Przez rok na Facebooku i to była taka relacja typowo już no, długi czas trwająca, bo oni pisali niemalże codziennie i ona się bardzo zaangażowała w tą relację. I w końcu po jakichś trzech czy czterech miesiącach no, chciała tą relację przenieść do świata realnego. I cały czas proponowała po prostu jakieś spotkania temu chłopakowi, bo chciała go poznać w realu, co jest normalne, kiedy ktoś się w kogoś zaangażował. Albo chce go po prostu poznać. No i co ten chłopak robił? On po prostu jej cały czas odpisywał, że, że go nie ma, że wyjechał, że akurat w tym czasie, kiedy ona się chce spotkać, coś mu wypadło, że jest chory. Po prostu tam było multum jakichś w ogóle wymówek, nieraz takich słabych, na przykład, że mu pies zdechł, albo już, już nie miał co wymyślać. No i gdzie tutaj był błąd? No błąd był przede wszystkim w tym, że kiedy ktoś nam odmawia drugi raz z rzędu, to według mnie taka relacja po prostu powinna zostać zakończona, bo No daj, dajmy sobie spokój z czymś takim, bo naprawdę, jeżeli komuś zależy na relacji i pewnie każdy tak ma, to zawsze znajdzie czas na daną osobę i nie będzie miał stu wymówek czy cudawianków, żeby się z tą osobą nie spotkać. Chociaż ludzie mają gdzieś tam z tyłu głowy taki schemat, że jak się im ktoś podoba, to tłumaczą sobie na milion sposobów, że na pewno ta osoba nie miała czasu albo jest tak zajęta, że po prostu no, no nie, nie wychyli nos, nosa nigdzie. Ale to nie jest prawdą. Jeżeli komuś zależy na relacji, zawsze znajdzie czas. Zawsze, podkreślam. Więc jeżeli macie jakiś problem, że ktoś właśnie mm, albo wam zdawkowo odpisuje, albo ma milion wymówek na to, żeby się z wami nie spotkać, to radziłabym taką relację od razu zakończyć. Dla własnego dobra. Druga sytuacja jest tutaj taka, że dziewczyna pisała z chłopakiem też jakiś czas, przez, mies- przez miesiąc chyba pisali. No i na początku ta relacja była normalna, czyli odpisywał, pisał pierwszy, ale po miesiącu zaczął odpisywać jej co tydzień. Po prostu ona czekała na wiadomość tydzień. No i też nie wiedziała, co się dzieje. Zaczęła sobie to tłumaczyć na milion, milion sposobów, że jest zajęty, że pewnie może gdzieś pojechał, coś załatwia, moje boje. Ale tutaj też jest pokazane czarno na białym, że taka osoba ma nas gdzieś. Chociaż często my nie chcemy tego wiedzieć i wolelibyśmy snuć sobie jakieś sny, ale to jest pokazane czarno na białym. Tylko że ta osoba ci nigdy nie napisze mam cię gdzieś, daj mi święty spokój, tylko będzie działać w taki sposób. Brutalne, ale prawdziwe. Dlatego jeżeli macie właśnie jakiś problem, bo zaangażowaliście się internetowo w jakąś relację, widzicie, że to jest jednostronne, to często jest to jednostronne. Nawet zawsze jest to jednostronne. Bo tak jak mówię, że jeżeli komuś zależy na relacji, to ta osoba będzie i nie będzie was zwodziła, wymyślała milion, milionów powodów, tylko będzie. A jeżeli nie, no to według mnie trzeba dać sobie spokój z czymś takim, zamknąć pewne drzwi i iść po prostu dalej dla własnego dobra i zdrowia psychicznego. I jeszcze taka rada ode mnie. Jeżeli naprawdę chcecie tą relację ciągnąć, to jak najszybciej przenieść taką relację do świata realnego, a nie angażować się w ten świat wirtualny. Bo tak jak kiedyś powiedziałam, że pisać można wszystko i dużo ludzi właśnie pisze cudawianki, a w świecie realnym już nie są oni tymi osobami, za które się często podają, czy nam pisali, że tacy są, a są zupełnie inni.
Także zdrowa relacja według mnie tak, to jest taki pierwszy punkt, który powinien być w zdrowej relacji. To powinna być relacja oparta na wzajemności, czyli nie ma jakiejś przewagi kogoś nad kimś, tylko jest równowaga i, i tyle. I po prostu to jest y, chyba jeden z podstawowych punktów. A jeżeli tego nie wiecie i myślicie, że musicie się starać, wychodzić z siebie, mm, robić jakieś cudawianki i różne rzeczy, żeby tylko się danej osobie przypodobać albo cisnąć, to, to nie jest to zupełnie. I tego Wam życzę, samych zdrowych, dobrych relacji. No i tyle ode mnie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.